Dzień dobry, cześć i czołem. Witajcie kochani na kolejnym odcinku. Jest to stety i niestety pożegnalny odcinek z Fuji Xt-4. Już go odsyłam. Generalnie go sprzedałem i jutro go będę wysyłał. Więc postanowiłem sobie jeszcze dzisiaj wyjść na szybko do lasu. I miałem taki plan, żeby spocić kosa w jakichś fajnych warunkach oświetleniowych. Jest generalnie całkiem spoko, cieplutko w lesie. Wszystko już fajnie się zazieleniło. Więc tyle, chcę zobaczyć, czy uda mi się jeszcze jakoś fajnie spocić i sfilmować kosa, więc zapraszam was na odcinek. Chodźcie, zrobimy to, poszukamy. Niby taki pospolity ptak, ale też jak kiedyś już wcześniej wspominałem, te właśnie najbardziej pospolite ptaki są zawsze najmniej fotografowane i nie mam żadnego fajnego zdjęcia tego ptaka, więc może dzisiaj się uda. Poszukamy, porozglądamy się w lesie. Zapraszam. Kosy wydają ten charakterystyczny dźwięk, ale jest tam głęboko w gęstwinach, więc zobaczyć go raczej będzie mega ciężko wypatrzeć stąd. Więc idę dalej i poszukam w jakichś bardziej sprzyjających warunkach. Jakiejś gałązce fajnej. Jest fajnie mega zielono. Więc tak kontrastowo by było zdjęcie takiego czarnego ptaka z tą obwódką żółciutką i żółciutkim dziobem. Właśnie na tle tej całej zieleni. Widzę tu już jednego przed sobą. Fajnie tutaj pozuje. Mam nadzieję, że mi ucieknie, więc biorę się do roboty i coś spocę.
Gdzieś mi tu przed chwilą jeden śmignął i to jest jedna kolejna wskazówka, że kosy właśnie żerują tak samo na ziemi, jak i na drzewach, na wysokościach. I dosyć szybko też latają i są strasznie płochliwe ptaki, ale jak cię nie widzą po prostu i masz się okazję wypatrzyć, to całkiem fajny obiekt do fotografowania. Dobra, będę czekał. Może za chwilę jeszcze wróci. Może się uda. Ale jazda tu jest, kochani. Wracałem właśnie z zawodu. Widziałem tutaj takie małe poletko. I mam tu przed sobą na tym małym poletku takie łące wręcz, polanie. Matkę lisa. Lisicę z dwoma młodymi. Biały dzień. Jest koło 11 po południu. Przed południem, że tak powiem. Ale miazga. Także na sam koniec jeszcze z Fuji. Taka niespodzianka. Miało być kosy, a są kosy i lisy. Na piękne zakończenie wspólnej przygody z Fuji. Fantastycznie, po prostu fantastycznie. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie doświadczyłem właśnie. Tak biały dzień, po prostu sobie lisy się bawią z młodymi. Piękna, piękny obrazek, piękny.
Masakra. Ale jestem zadowolony. Nie macie pojęcia. To jest niesamowite. Nic sobie nie robią. Pięknie. A małe słodziaki, super. Mam nadzieję, że wyszła jakaś ostatnia, naprawdę mega fajna fota. Wow.
No i dobra, kochani. Takie właśnie miałem pożegnanie z Fuji Xt-4. Ostatnie strzelanie całkiem, powiedziałbym, że mega wypaśne. Jeszcze nie widziałem fotek, wyście je wszystkie widzieli już cały materiał, więc komentujcie, co myślicie o nim. Czy będę za nim tęsknił? Chyba nie. Raczej nie. A o nowym aparacie wam powiem. Znaczy nie będę wam opowiadał, to po prostu przyjdzie to będę nim robił. A co to będzie, dowiecie się na następnym już odcinku pewnie. Tym bardziej, tak jak wspomniałem, raczej za Fuji Xt-4, jeżeli chodzi do fotografii dzikiej przyrody, raczej tęsknić nie będę, ale jeżeli robicie cokolwiek innego, a przypadkiem wbiliście na mój <laughs> kanał, to Fuji Xt-4 nadaje się do wszystkiego innego wyśmienicie, nie zrozumcie mnie źle, to jest naprawdę fantastyczny aparat, ale nie do fotografii dzikiej przyrody, ze względu na autofokus przede wszystkim i ergonomię pracy. Dobra, dzięki wielkie, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że lisy wam się podobały, że kosy wam się podobały. No i tyle. Widzę się z wami następnym razem. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Hej.